Znacie to uczucie, kiedy idziesz, otwierasz lodówkę, chcesz coś włożyć do środka i podejmujesz decyzję, że będziesz ją rozmrażać. Tutaj są moje pojemniczki do umycia, a tu jest po prostu straszny iceberg, normalnie góra lodowa. Także o, takie fajne rzeczy i Wam chcę pokazać, w jaki sposób ja rozmrażam lodówkę. Tutaj jest gorąca woda, dopiero wstawiłam, fajnie, że tu nie ma lodu, ale to się szybciutko, o, już się ładnie kółeczko zrobiło, zaraz wymienię wodę, po szmaty trzeba iść i zabezpieczyć, żeby się nie wylało na podłogę. No, słuchajcie, siedem minut już minęło, tu też wypadło, to trzeba szybko zbierać w tej chwili. Tutaj to się jeszcze uruchomi. Wymiana garnków już była z wodą, także jak widać system działa sprawnie, szybko i idę sprzątać dalej. pięć minut później już musiałam tu ściery dołożyć, bo wszystko ładnie się wytapia. O, zaraz tu odpadnie, już prawie jest. Powiem Wam taką anegdotę ode mnie z domu. Kiedyś moja mama nożem tak właśnie przebijała lód. No i niestety tak przebiła, że uciekł freon. Właśnie w tamtych czasach były takie freonowe te lodówki. I zalałyśmy mieszkanie sąsiadki pod nami. To było jeszcze w Polsce. I słuchajcie, moja mama, pamiętam, ze spółdzielni zadzwonili, że co tam jest, dlaczego ta woda cieknie. A moja mama wtedy powiedziała tak, ależ proszę pani, moja lodówka jest całkiem nowa, ma dopiero osiemnaście lat. Więc to śmieszne jest z perspektywy czasu, chociaż moja już prawie ma dyszkę i dalej dobrze chodzi. No ale nie róbcie tego nożem. Pojemniczki umyte. A powiem Wam, że dziś jest taki dzień, że przed chwilą miałam straszne słońce i w tej chwili pierwszy raz zaszło za budynek, schowało się. Już jest poniżej, także zima, zima w natarciu, jesień. Już też drzewa robią się żółte. Właśnie chciałam pokazać, o, liście robią się żółte. Także witamy jesień na Islandii. I mimo że był grad dziś, to i tak jest bardzo ładnie. A ja dalej czyszczę lodówkę. W tej chwili jest pół godziny, już prawie jest rozmrożona, ale muszę jeszcze trochę poczekać. No, minęło pięćdziesiąt minut. Pięknie jest wszystko już odmrożone. Jeszcze jest gorąca, więc trzeba poczekać. I czas na umycie i wysuszenie.